Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak to jest otrzymać wiadomość bezpośrednio od Boga? Od zarania dziejów, od Księgi Rodzaju po Księgę Apokalipsy ludzkość otrzymywała ostrzeżenia i proroctwa, które miały nie tylko przewidzieć przyszłość, ale i ukierunkować nasze działania. Te boskie upomnienia były i są narzędziem do oczyszczenia i przybliżenia nas do prawdziwej ścieżki życia. W historii wielu narodów pojawiły się przepowiednie, ale dzisiaj skupimy się na Polsce, kraju, który według przekazów ma odegrać kluczową rolę w globalnych wydarzeniach, które zbliżają się wielkimi krokami. To nie będzie zwykły film. Dziś przeniesiemy się w świat proroctw, które są tak przerażające, jak i fascynujące. Przygotujcie się na opowieść, która wstrząśnie waszym postrzeganiem rzeczywistości, zmusi do refleksji i przetrwania. Bo to, co was czeka, to nie tylko historia o przeszłości, ale przede wszystkim o przyszłości, która może się wydarzyć jutro, a której znaczenie i skutki mogą być nieodwracalne. Wszystko zaczęło się od niepozornej wizji jednej z zakonnic, znaną jako zakonnica z północy, która przekazała światu wiadomości, które mogą zmienić bieg historii. Jakie tajemnice zostały jej objawione? Jakie przestrogi możemy wyciągnąć z jej słów? Czy jesteśmy gotowi na to, co może nadejść? Dzisiaj odkryjemy to razem. Zapnijcie pasy, otwórzcie umysły i przygotujcie się na podróż, która może zmienić wasze życie. Zrób coś małego, ale ważnego dla nas. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, kliknij teraz przycisk subskrypcji i dzwoneczek obok. Niech inni też usłyszą te słowa. Przekaż link do tego filmu swoim znajomym i rodzinie. Podziel się swoimi myślami w komentarzu poniżej. Jeśli nie wiesz, co napisać, wystarczy krótkie Jezu, Ty się tym zajmij, Jezu, ufam Tobie lub niech Bóg ma nas w swojej opiece. Dziękujemy. Czym jest kara w kontekście biblijnym? To pytanie, które niesie ze sobą głębokie znaczenie. W języku łacińskim słowo kara wywodzi się od terminu castus, co oznacza czysty, bez skazy. Kara w perspektywie duchowej jest więc formą oczyszczenia, metodą, by przywrócić czystość i porządek tam, gdzie zapanował chaos moralny i duchowy. W biblijnych narracjach kara jest często przedstawiana nie jako akt zemsty, ale jako środek prowadzący do oczyszczenia i nawrócenia. Przyjrzyjmy się teraz przykładom takich kar, jakie znamy z Pisma Świętego. Każdy z nich miał na celu nie tylko ukarać, ale przede wszystkim nauczyć i przyprowadzić ludzi z powrotem do ścieżki prawości. Na przykład w Księdze Rodzaju, pierwszej księdze Biblii, prorocze słowa skierowane do Adama po jego upadku są nie tylko karą, ale także przestrogą dla całej ludzkości.
Cierpienie i trud, które miały zostać częścią ludzkiego doświadczenia, miały również przypominać o konsekwencjach oddalania się od Bożych praw. Innym wyrazistym przykładem boskiej kary, która miała na celu oczyszczenie i przemianę, jest historia opisana w Księdze Wyjścia, kiedy to Egipt został dotknięty 10 plagami. Te nieszczęścia były bezpośrednią odpowiedzią na upór faraona i miały przekonać go, by uwolnił Izraelitów z niewoli. Każda plaga była kolejnym etapem oczyszczenia, zarówno dla Egipcjan, jak i dla Izraelitów, ucząc ich zależności od woli i mocy Boga. Podobne motywy pojawiają się przez całą Biblię, włączając w to prorocze księgi Starego Testamentu, takie jak Jeremiasz czy Izajasz, które ostrzegają przed karą za grzechy, ale jednocześnie oferują nadzieję na odnowienie i uzdrowienie poprzez nawrócenie i powrót do Boga. Te biblijne przykłady pokazują, że choć kara może wydawać się przerażająca i nieubłagana, jest również środkiem do głębszego zrozumienia Bożego miłosierdzia i miłości. Dlatego kiedy mówimy o karach, które mają nadejść, pamiętajmy, że ich głównym celem jest oczyszczenie i możliwość nowego początku. To przesłanie, które mimo upływu wieków nie traci na aktualności, zwłaszcza teraz, gdy stajemy przed obliczem nowych wyzwań i prób. Zakonnica z północy, choć mało znana na szeroką skalę, stała się nagle postacią, która przyciąga uwagę wiernych oraz badaczy zjawisk nadprzyrodzonych. Jej wizje i przesłania, choć przerażające, są pełne głębokich symboli i przestrogi dla współczesnego świata. Dzisiaj przybliżymy jej najbardziej niepokojące wizje, które dotyczą bezpośrednio Polski, a także szerszego kontekstu globalnych konfliktów. W jednym z najbardziej znaczących objawień, które miały miejsce 9 października 2023 roku, zakonnica miała wizję, w której usłyszała głos mówiący: Armia ruszy przeciwko Warszawie. Cała Polska będzie otoczona. To proroctwo wywołuje obraz nadchodzącego kryzysu, który może znacząco wpłynąć na losy nie tylko Polski, ale i całej Europy. Interpretacja snów i objawień zakonnicy może rzucić światło na możliwe przyczyny i rozwiązania dla tych niepokojących przepowiedni. Szczególnie znaczący jest sen o trzech węzłach na białym sznurku, który został jej pokazany. Każdy węzeł symbolizuje różne aspekty cierpienia ludzkości. Są to obrazy boleści, przez które ludzkość musi przejść, by osiągnąć głębsze zrozumienie i oczyszczenie. Te trzy węzły zostały zinterpretowane jako trzy główne plagi, które nawiedzą ludzkość: wojna, głód i zaraza.
Interpretacja ta została dodatkowo umocniona przez otwarcie Biblii na konkretnych fragmentach, które mówią o karach za grzechy. Na przykład podczas jednej z modlitw zakonnica otworzyła Pismo Święte na Księdze Jeremiasza, rozdział 44, werset 3, który mówi: Ukażę tych, którzy mieszkają w Egipcie, tak jak ukarałem Jerozolimę mieczem, głodem i zarazą. Te biblijne analogie nie są przypadkowe i wskazują na głębokie duchowe przesłanie, które może być kluczem do zrozumienia nie tylko przyszłych wydarzeń, ale również naszej obecnej roli jako społeczności wierzącej. W snach zakonnicy objawiane są również fałszywe proroctwa i ostrzeżenia przed nimi, co może wskazywać na potrzebę większej ostrożności i rozwagi w interpretacji duchowych przesłań. Przesłanie zakonnicy z północy jest więc zarówno ostrzeżeniem, jak i wezwaniem do głębokiej refleksji nad naszym życiem i wartościami, które przyjmujemy. W tym kontekście każdy z nas może zastanowić się, jakie osobiste i zbiorowe zmiany są potrzebne, aby uniknąć przyszłych katastrof, a także jak można przyczynić się do budowania bardziej harmonijnego i zgodnego świata. Biblia od wieków służy jako źródło przewodnie w interpretacji zdarzeń świata, przynosząc ludziom nie tylko pocieszenie, ale również ostrzeżenia. Symbolika biblijna ma głębokie znaczenie, szczególnie gdy jest odnoszona do współczesnych wydarzeń, które mogą wydawać się być odzwierciedleniem przepowiedni sprzed tysięcy lat. Kary opisane w Biblii, takie jak plagi, wojny czy klęski naturalne, często są postrzegane przez teologów i wierzących jako bezpośrednie lub pośrednie interwencje Boga, mające na celu przypomnienie o Bożych prawach i zasadach. Współczesne wydarzenia, takie jak konflikty zbrojne, kryzysy humanitarne czy pandemie, są czasami interpretowane jako nowoczesne odpowiedniki biblijnych kar. Wielu wierzących widzi w nich znak, że ludzkość powinna zrewidować swoje postępowanie i powrócić do życia zgodnego z duchowymi prawami. Przyjrzymy się teraz, jak fragmenty z Księgi Jeremiasza oraz Księgi Ozeasza mogą być odniesione do wizji zakonnicy z północy. W Księdze Jeremiasza, rozdział 44, werset 3 mówi: Ukażę tych, którzy mieszkają w Egipcie, tak jak ukarałem Jerozolimę mieczem, głodem i zarazą. Ten fragment może być interpretowany jako przestroga przed powtarzaniem błędów przeszłości, które prowadziły do upadku i cierpienia. Można go również odnieść do współczesnych zagrożeń, takich jak wojny czy kryzysy społeczne, które mogą być postrzegane jako kary za odrzucenie duchowych wartości.
Księga Ozeasza z kolei oferuje bardziej osobiste i bezpośrednie podejście do relacji Boga z ludźmi. Ozeasz jako prorok jest w niej postacią, która w sposób symboliczny przedstawia Boga, zaś jego rodzina lud Izraela. Ta symboliczna rodzina przechodzi przez różne trudności, które są metaforą oddalenia się ludu od Boga. W kontekście wizji zakonnicy rozdział pierwszy Księgi Ozeasza może służyć jako refleksja nad konsekwencjami, jakie niesie za sobą moralne i duchowe zaniedbanie. Współczesna interpretacja tych starotestamentowych tekstów może pomóc w zrozumieniu, jak dawne nauki są nadal aktualne, ostrzegając przed moralnym upadkiem i zachęcając do życia w zgodzie z Bożymi przykazaniami. Wizje zakonnicy mogą być postrzegane jako współczesne objawienia tych samych prawd, które zostały przekazane prorokom. Podkreślają one konieczność duchowego przebudzenia i powrotu do korzeni wiary, co może być kluczem do uniknięcia przyszłych katastrof. Wizje zakonnicy z północy przynoszą ze sobą szczególnie niepokojące obrazy, które koncentrują się wokół Polski, sugerując jej kluczową rolę w przewidywanych wydarzeniach o globalnym zasięgu. Te proroctwa nie tylko wywołują głębokie zaniepokojenie, ale także skłaniają do refleksji nad przyszłością kraju na arenie międzynarodowej. Jednym z najbardziej alarmujących przekazów jest wizja, w której zakonnica słyszy głos mówiący: Armia ruszy przeciwko Warszawie. Cała Polska będzie otoczona. To proroctwo sugeruje możliwy scenariusz militarnej konfrontacji, w którym Polska znajdzie się w centrum konfliktu. Dodatkowo opisana przez zakonnicę wizja z dnia 9 października 2023 roku pokazuje Warszawę w stanie oblężenia, co może symbolizować większe napięcia geopolityczne w regionie. Inne przerażające wizje obejmują sceny chaosu i cierpienia ludności cywilnej z licznie pojawiającymi się obrazami ofiar wśród niewinnych, w tym dzieci. Dnia 24 grudnia 2023 roku zakonnica miała wizję, w której zobaczyła dwóch żołnierzy, z czego jeden był ranny, próbujący ocalić życie drugiego, co może być metaforą narodowej walki o przetrwanie i suwerenność. Te wizje mogą sugerować, że Polska odegra kluczową rolę w nadchodzących wydarzeniach, być może jako arena nowych lub eskalujących konfliktów międzynarodowych. Może to również oznaczać, że Polska z jej bogatą historią przeżywania i pokonywania trudności stanie się symbolem nadziei i wytrwałości w obliczu globalnych kryzysów.
Rola Polski, jak wskazują te wizje, może być również interpretowana jako wezwanie do narodowego i międzynarodowego liderstwa w dążeniu do pokoju i stabilności. W kontekście tych proroctw Polska może być postrzegana nie tylko jako ofiara, ale i jako mediator i obrońca wartości, które mogą zapobiec rozprzestrzenianiu się konfliktów. W tym kontekście wizje zakonnicy z północy składają się na poważne ostrzeżenie, ale również na wezwanie do działania. Są one przypomnieniem, że przyszłość nigdy nie jest w pełni przesądzona i że działania podjęte dzisiaj mogą mieć znaczący wpływ na to, jak wydarzenia rozwiną się w przyszłości. Dla Polski, jak i dla świata, te wizje mogą być katalizatorem do głębszej refleksji nad sposobami zapobiegania przewidywanym tragediom i budowania przyszłości opartej na współpracy, pokoju i wzajemnym szacunku. Mimo ciemnych wizji i przerażających przepowiedni centralnym punktem przekazu zakonnicy z północy jest nadzieja. Nadzieja, która manifestuje się przez modlitwę i ofiarność. Jest to przesłanie, które przypomina o potędze duchowej interwencji i jej zdolności do zmiany nawet najbardziej beznadziejnych sytuacji. W obliczu przewidywanych wydarzeń każdy z nas jest wezwany do wzmocnienia swojej modlitwy. Modlitwa za Polskę, która według wizji stanie w centrum nadchodzących trudności, jest nie tylko aktem solidarności, ale także głębokiej wiary w możliwość zmiany przeznaczenia. Modlitwa ta powinna także obejmować cały świat, szczególnie te rejony, które mogą być dotknięte konfliktami, klęskami i cierpieniem. Przesłanie zakonnicy zwraca uwagę na szczególną moc modlitwy i ofiar, podkreślając, że każde nasze działanie ma znaczenie. Nie jesteśmy bezsilni wobec przyszłości. Przez modlitwę, ofiary i dobre uczynki możemy wpłynąć na losy świata, przynosząc światło tam, gdzie panuje ciemność. Zgodnie z wizjami zakonnicy z północy, nasze modlitwy i ofiary mają realny wpływ na boskie plany. Praktyki te mogą opóźnić nadchodzące kary lub nawet całkowicie zmienić ich naturę. To przesłanie, które przynosi nadzieję, że nawet najcięższe przeznaczenie może zostać złagodzone poprzez nasze wspólne, żarliwe prośby do Boga. To, co może wydawać się nieuniknione, w rzeczywistości jest otwarte na zmiany. Nasza wiara i nasze działania mogą przynieść ulgę i pokój. Modlitwa i ofiarność to potężne narzędzia, które mają moc nie tylko zmieniać serca, ale także bieg historii. Dlatego ważne jest, abyśmy nigdy nie tracili nadziei i zawsze pamiętali o mocy, jaką niesie z sobą każde wypowiedziane słowo modlitwy i każdy gest ofiarności. Przesłanie to, Zachęca każdego z nas do refleksji nad własnym życiem duchowym i do podjęcia konkretnych działań. Niezależnie od tego, czy jesteśmy w stanie osobistej próby, czy obserwujemy trudności na skalę globalną, nasze zaangażowanie w modlitwę i ofiarowanie może rzeczywiście przynieść zmiany. Wspólne modlitwy i działania zjednoczone w dążeniu do dobra mogą otworzyć drzwi do nowej, lepszej przyszłości dla nas wszystkich. W obliczu globalnych wyzwań i wewnętrznych przemian nigdy nie było ważniejsze, aby wzmacniać naszą wiarę i jedność w społeczności wierzących. Dzisiejsze czasy wymagają od nas nie tylko osobistej transformacji, ale także zbiorowej solidarności i głębokiego zrozumienia naszej duchowej tożsamości. Wizje zakonnicy z północy przypominają nam, jak kluczowe jest dążenie do głębszego zrozumienia naszej wiary i jej wpływu na nasze codzienne życie. Wzmacnianie wiary nie jest procesem, który odbywa się w izolacji. To ciągłe dążenie do lepszego zrozumienia Bożych nauk, które powinno być wspierane przez regularne studiowanie Pisma Świętego, uczestnictwo w życiu sakramentalnym oraz aktywne włączanie się w życie wspólnoty. Odkrywanie głębi naszej wiary przez medytację, modlitwę oraz uczestnictwo w rekolekcjach i warsztatach duchowych może pomóc w budowaniu solidnych fundamentów, które wytrzymają próby współczesnego świata. Jedność wśród wierzących jest równie ważna, co indywidualna pobożność. Wspólna modlitwa, dzielenie się wiarą i wzajemne wsparcie są siłami, które mogą przetransformować całe społeczności. W duchu jedności możemy również skuteczniej reagować na zewnętrzne i wewnętrzne wyzwania, które stają przed naszymi społecznościami. Edukacja religijna, zarówno formalna, jak i nieformalna, odgrywa tu kluczową rolę, umożliwiając lepsze zrozumienie i głębsze przeżywanie naszej wiary. Promowanie inicjatyw edukacyjnych w ramach społeczności wierzących, takich jak kursy biblijne, seminaria teologiczne czy grupy dyskusyjne, to doskonały sposób na pogłębianie wiedzy religijnej i duchowego rozwoju. Tego typu działania nie tylko wzbogacają osobiste życie duchowe uczestników, ale także sprzyjają budowaniu mostów między różnymi grupami i denominacjami chrześcijańskimi. Przesłanie zawarte w wizjach zakonnicy z północy jest jasne. Duchowy wzrost i edukacja są niezbędne do nawigacji w trudnych czasach, które mogą nadejść. Wzmacnianie naszej wiary i jedności w społeczności wierzących to nie tylko odpowiedź na współczesne wyzwania, ale także fundament, na którym możemy budować przyszłość pełną nadziei i pokoju.
Podróż przez wizję zakonnicy z północy zbliża się do końca, ale przesłania, które z nich płyną, pozostaną z nami długo po zakończeniu tego filmu. Przeanalizowaliśmy przepowiednie, zrozumieliśmy ich głębię i zastanowiliśmy się nad ich znaczeniem dla naszego życia i przyszłości Polski oraz świata. Przywołane wizje i interpretacje biblijne podkreślają, że nie jesteśmy bezsilni w obliczu przewidywanych wydarzeń. Modlitwa, ofiarność i duchowe zaangażowanie mogą realnie wpływać na naszą rzeczywistość, łagodząc skutki przepowiedzianych kar i prowadząc do głębszego zrozumienia naszych życiowych ścieżek. Przypominają nam one również o mocy, jaką niesie ze sobą jedność i wspólnota, które są niezbędne do tworzenia silnego fundamentu duchowego, zdolnego przetrwać najtrudniejsze wyzwania. Zachęcamy do aktywnego uczestnictwa w życiu swoich lokalnych wspólnot. Modlitwa, uczestnictwo w życiu kościelnym, działalność charytatywna to wszystko są sposoby, aby nie tylko wzmacniać swoją wiarę, ale także przyczyniać się do dobra ogółu. Pamiętajcie, że każdy gest miłości i każda wypowiedziana modlitwa ma ogromną wartość. Dziękujemy, że byliście z nami podczas tej niezwykłej podróży przez świat proroctw i duchowych przesłań. Niech to, czego się dzisiaj nauczyliśmy, zostanie z nami jako przewodnik po ścieżkach naszego życia. Niech duchowa siła, którą razem budujemy, będzie naszym światłem na drogach, które jeszcze przed nami. Do zobaczenia w kolejnych filmach, gdzie będziemy kontynuować naszą wspólną podróż ku głębszemu zrozumieniu i duchowemu wzrostowi. Bądźcie błogosławieni i pamiętajcie, razem możemy więcej. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.